Moi drodzy, mam dzisiaj trening z Anią i to mnie natchnęło do tego, żeby nagrać film, w którym się odniosę do podejścia do treningu na zasadzie wszystko albo nic, grubo albo wcale i tak dalej. Rozumiecie, taki hardkorowy klimat. <clears throat> I jest to koncept bardzo mi bliski jeszcze kilkanaście lat temu, szczególnie w okresie fascynacji crossfitem. I mogę Wam powiedzieć z perspektywy czasu, tych nastu lat, że był to koncept bardzo nieskuteczny, bardzo niebezpieczny i wreszcie toksyczny dla głowy. I teraz pozwólcie, że w 6 punktach uargumentuję dlaczego. Po pierwsze i w sumie najważniejsze to to, że dzięki zmniejszeniu intensywności pracy mogłem w skali tygodnia wykonać 2, a nawet 3 razy więcej objętości niż przy zwykłych treningach. Jak to możliwe, zapytacie? Odpowiedź jest bardzo prosta. Zmniejszając intensywność do 70% okazało się, że nadążam z regeneracją z dnia na dzień, czyli mogę trenować codziennie zamiast poprzednich 2-3 sesji tygodniowo. To oznaczało, że w skali całego tygodnia wykonuję ponad 2 razy więcej powtórzeń niż poprzednio. A to z kolei oznacza, że mogę 2-3 razy szybciej osiągnąć zamierzane cele. Po drugie, fakt, że przestałem się wyczerpywać do zera na poziomie energetycznym i neurologicznym, oznaczało, że miałem większą kontrolę nad ruchem, co przełożyło się na wzrost jakości wykonywanych ćwiczeń oraz na zmniejszenie ryzyka odniesienia urazu. Nie? Po trzecie, dla wszystkich tych, którzy chcą schudnąć poprzez trudne treningi, to pamiętam, że jak leżeliśmy po treningach crossfitowych w kałuży potu, krwi i wymiocin, to bardzo łatwo było sobie zracjonalizować wyjście wspólne na burgera i fryty. I te 600 kalorii spalonych z takim trudem w trakcie godzinnych zajęć odbijaliśmy pewnie z dwukrotną nawiązką w maku. Ciężkie treningi to najgorszy, najtrudniejszy i najgłupszy sposób, żeby schudnąć. Argument czwarty to kłamstwo, jakim jesteśmy karmieni przez media społecznościowe oraz YouTube, gdzie oglądamy mordercze treningi komandosów w trakcie selekcji do wojsk specjalnych, treningi gwiazd MMA albo kompilacje Rockiego. No takie treningi są na dłuższą metę nierealne i wypalające. I nawet jeżeli kilka pierwszych dni ekscytacji sprawi, że będziecie w stanie utrzymać taki reżim, to na dłuższą metę, jeżeli nie lubicie bólu i traktowania treningu jak wyjście na wojnę z własnym ciałem, to dosyć szybko zrezygnujecie. Jeżeli natomiast lubicie tego typu treningi, to prawdopodobnie zmusi Was do przerwania pojawiająca się kontuzja lub uraz. Punkt piąty.
Pamiętam, że na najcięższe treningi umawiałem się z kolegami w soboty rano. Wykonywaliśmy wyjątkowo trudne półtoragodzinne sesje, po których wlokłem się do domu, nie mając już ochoty na nic, prócz jedzenia, nic nie robienia i leżenia w łóżku. Nie było mowy o tworzeniu, o jakiejś kreatywnej pracy. Nie było mowy o wyjazdach z rodziną w góry, zabawie z dziećmi, spotkaniach z przyjaciółmi i to wszystko było bardzo frustrujące zarówno dla mnie, jak i dla nich. Po szóste, utrudnia funkcjonowanie i codzienne życie, a przede wszystkim pracę. Pamiętam, jak trudno mi było pokazywać ćwiczenia, kiedy byłem cały obolały, szczególnie po jakichś ciężkich siadach. I nie wyobrażam sobie na przykład służb mundurowych, które trenują w ten sposób. I potem taki strażak czy komandos nie ma siły wziąć udziału w akcji, dlatego że ma zakwaszone nogi i ryzykuje w ten sposób życie swoje, swoich kolegów, no i ofiary tych wypadków. No, to tyle. Bluś! I może tak na koniec, zawsze imponowało mi to, że zawodowi sportowcy robią wszystko, żeby jak najmniejszym nakładem sił osiągać jak najlepsze wyniki. I myślę, że to z nich powinniśmy brać przykład, a nie z domowych youtuberów. Dlatego trenujmy mądrze, a nie ciężko.